Scanning in progress.
Jestem na dworze sam, deszcz pada mi na głowę. Piwo na łapie mam, a zgasić go nie mogę. Odchodzę w ciemny las, rozświetlam fonem drogę i widzę jedną znam, przy której tracę mowę. I wracam, i wracam, i wracam se na chatę. Zaparzę se herbatę, nie kurwa żadne latę. I puka, i puka, i puka ktoś do drzwi. I widzę pana, co skradła ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Siada na kanapie i patrzy prosto w oczy. Ja patrzę jej na dupę, bo po coś przyszła w nocy. Widzi tam coś we mnie, może ten napis z boku, że napierdalamy we dnie, choć boli mnie po zmroku. Płyniemy jak rakieta, posypana mocna feta. Wiatr ciągle wieje w żagle, a na horyzoncie Kreta. Kapitan tego statku, co prowadzi się jak beta, podbija nowe lądy i podaje baty przekaz. Pokładem mamy składy gazowanego nektaru, którym ludzie za Uralem leczyli się bez udaru. 99% tyle ile mam problemów, każdy znika po butelce, wtedy nikt nie Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą.
Napierdalamy w Gdańsku, napierdalamy w Wawce, napierdalamy w Łodzi, napierdalamy zawsze, napierdalamy w Białym, napierdalamy w Płocku, napierdalamy w Stanach, napierdalamy w Płocku, napierdalamy w Gdańsku, napierdalamy w Wawce, napierdalamy w Łodzi, napierdalamy zawsze, napierdalamy w Białym, napierdalamy w Płocku, napierdalamy w Stanach, napierdalamy
Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą.
Nie wiemy, kogo wybrać, jest bardzo wyrównany poziom i chciałem powiedzieć, że trudno jest.
Przeciwwskazując jednoznacznie na to, co ty wskażesz.
Będziemy starali się patrzeć na szczegóły, ubiór, buty, podeszwy i kroki, szczególnie w czwartym takcie.
Nawet nie wskazując to, że dostaliśmy kopertę od pary numer 4, ale podzielimy później, podzielimy później.
Ja nie dostałem, dostali oni, nie wiem, ja nie dostałem, nie znam ich. Przepraszam.
Ale wygrywa para numer 3!
Śpisz pięknie gra, po kątach cisza gra. Szkoda słów, resztę dopowie księżyc. Śpisz, staram się, oddychaj szeptem, pościel jeszcze pachnie ogniem naszych ciał. Kiedy znajdę gwiazdę, z wielkim oknem na świat, znowu zaczniesz ufać mi, nie pozwolę ci Bać. Kiedyś wszystkie czarne dni obrócimy w dobry żart. Znowu będziesz ufał mi.
Okej.
Teraz śpi.
Okej. Teraz tak? Ja muszę z tekstem, to już wiek. Wiem, dobrze wiem, potrafię ranić tak jak nikt, przykro mi. Nie wiem, co robić, gdy płaczesz. Już nie śmiejesz się jak kiedyś. Wszystko jest inaczej. Kolejny raz proszę cię o ostatnią szansę.
Kiedy znajdę dla nas dom z wielkim oknem na świat, znowu zaczniesz ufać mi. Nie pozwolę ci się bać. Kiedyś wszystkie czarne dni obrócimy w dobry żart. Znowu będziesz ufał mi.
Ja?
Teraz śpi.
No. Koniec? Okej. Dobra. To była pierwsza piosenka. Teraz mamy prawdziwy poważny tekst. Wybaczcie, drodzy Państwo, z tymi tekstami, ale Iza jest młodą osobą, uczy się na pamięć.